I w ilu tutaj śpicie teraz?
No wielu, we trzech, a i we czterech nieraz.
We trzech.
O, na podłodze i tu jest wersalka taka, żeśmy ze śmietnika przynieśli. <laughs> O.
A ta podłoga to widzę, że scena była.
A to jest Darka Komorowskiego podłoga, który był internowany przez policję i dopiero wyszedł wczoraj. Z tego. To jest Darka Podłoga Komorowskiego, można powiedzieć, który też walczy i głodówkiem.
A tutaj mamy ciekawą rzecz.
Co?
Mamy tatomat.
A to jest tak, to jest właśnie to. To jest takie to, stół z tego jest.
No ale to jest tatomat.
Tak.
Powiedzcie, co to jest.
To jest tatomat udający w sensie maszynę do pieniędzy, którą jest ojciec tak naprawdę.
No. Tak, no to jest taki, no, który musi łożyć pieniądze za friko.
Matki traktują nas jak bankomaty. W związku z tym jeden z ojców zrobił bankomat, który <laughs> teraz służy za stół, ale normalnie na manifestacjach stoi jako
Tak, o coś takiego. A to służy nam za stół teraz. Za stół. No. Proszę pana, już?
maszyna do pieniędzy dla matek.
No. No jak woda, woda leci, to tutaj podchodzi. Mocno. Już? Tak. Teraz kuchnia. A tu nalepki rozwieszamy, które policja nam pozrywała. Były świnie jako symbol przy korycie, którzy ci złodzieje narodowi, Komorowski wel Szykunowicz, bo ten prezydent to nie jest nasz prezydent, to jest Litwin Szykunowicz Bronisław, a jego dziadek to był Josyp, który akurat się wciął do rządu i razem z Tuskiem opanowali cały kraj i oni nie są dla społeczeństwa, tylko społeczeństwo dla nich. Robią sobie jeszcze do tego mur, żeby ich kurwa nie okraść.
A od kiedy namioty stoją, pamiętasz?
Od 1 maja. Nie, wcześniej, od 23 kwietnia.
Wiesz, jeszcze.
Od kwietnia. A tu tu policja nam zrywa, były świnie, pozwijali. Tu przyjechali sami nadbrigadierzy i sama elita policyjna. I pozrywali. A to przez Platformę, która powiedziała, że mi się to nie podoba. A, jeszcze mało. Były takie napisy, proszę to zobaczyć. Tu.